Hej, siemneczko, witajcie, z tej strony Gileon i witam Cię w sklepie dwudziestego siódmego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. No i co, Fantastyczna czwórka nadal w sklepie. I mamy nowy zestaw uliczna obserwacja za dwa tysiące osiemset. I mamy w nim nowe skiny i itemy z Nike'a, czyli rove za tysiąc pięćset. Tak się tutaj prezentuje, wraz z takimi stylami. I styl Lego. Ewa za tysiąc pięćset. Tak tutaj wygląda, wraz z takimi stylami. I styl Lego. Topór obserwatora za pięćset. Topór wędrowny za pięćset. Ekwipunek obserwatora za trzysta. Zestaw wędrowny. Dronorazzi. Ultra kamuflaż Nike Tech za pięćset. I termokamuflaż Nike Tech za pięćset. Buty to samo. Powróciło Thunderbolts. Gwiazdeczka za tysiąc dwieście. Taksówkarz za osiemset. Sica za tysiąc dwieście. Urlop nad morzem. Larwon. Wanderlust za tysiąc osiemset. Tradycyjna tygrysica za osiemset. Bagienny rębacz za tysiąc dwieście.
Paluszki rybne za osiemset. Mroczny okruch za tysiąc dwieście. Kowal losu za osiemset. Pasiasty siekacz za pięćset. Zestaw protokół miał nadal w sklepie. Dzikie X za trzysta. Heksagonalne za pięćset. Balonowe bomby za trzysta. Ikonowe emotki to samo. Bus bojowy nadal w sklepie. Luzacki lipiec to samo. Ścieżki jamowe nadal w sklepie. Powróciła szafka Setty'ego. Szafka Kamiego to samo. Odpalaj silniki nadal w sklepie. Dziesiąty rok Rocket League to samo. Bruno Mars nadal w sklepie. Eminem to samo. Nie ma już dzisiaj Cyborga, skinów z Wiedźmina i ikon. No i co, jeśli sklepik wam się podobał, to pamiętajcie, subzonę, łapka w górę, kod Gileon w sklepie. A się z wami żegnam. Siemneczko.